Siemanko, z tej strony Uzzi, witam w kolejnym odcinku z Walk Online. No ciekawe, co to dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że będzie gitarka dzisiaj z formą. No ale dobra, szukamy przeciwnika. No tylko coś takiego mi się udało znaleźć.
俺の前に立つ勇 気 は認める。
<laughs> Wiem, że to jest chujnia straszna, ale no.
あとは相応の実力があるかどうかだな。止める。
W końcu ktoś się trafił.
あとは相応の実力が あるかどうか。
No i pięknie, w końcu, kurde no. Z przeginka ostatnio z tym wyszukiwaniem. Dobra, 3, 2, 1. A kurwa! To jest jakiś solo, ty! Nie zauważyłem nawet, no ale dobra, Mifune, dawaj. W sumie może i fajnie, zobaczymy. Mała odmiana. Czy są lagi? No, są lagi, no. Niestety. Jezu, ja nie mogłem nic zrobić. Kurwa, co to jest? Ten kurwa tym saskiem. No nie za dobrze to wygląda jak na razie. Kurwa, jakie to jest opóźnienie. To jest hit. Może ja teraz gardę zdążyłem w ogóle włączyć, to jest hit. No niestety, no tak to wygląda w tym momencie. No ale może teraz odmienimy nasze losy, kurwa. Zobacz. Aha, przecież... Kurwa, co za... Aj, dobra. Nie będę się denerwował, bo to jest... Ten gość to jest jakaś lipa totalna. On chyba w ogóle lagów nie ma, nie? No kurde, jeszcze... Nie, no to jest jakieś... To są kurwa jakieś jaja. To są jaja, nie?
多くない。
Nie mam szans, powiem tyle. Wiem, że głupio zamianę zużywam, ale no kurde no. Mifune mam to wygrać, dajcie spokój. W sensie, nie przeszkadza mi nawet ten Mifune, tylko są kurwa takie lagi, a chłop nie wiem. A chłop napierdala, jakby w ogóle lagów nie miał.
遅い。
Wiadomo, że ten Sasuke jest no niesamowicie szybki po prostu, nie? Ale dobra. No i <laughs>
最強の 目 を 持つ。
no i tak to wygląda, no. Dobra, chyba znalazłem jakiegoś wariata. No, na niebieskim, kurde, no. Dobra, to fajnie się zaczyna. 3, 2, 1. Nie no, ale to jest solo, no. O co tu chodzi? To jest solo, nie no, ja nie mogę już z tymi ludźmi, naprawdę. No Kakashi będzie szybki, no. Ale dobra, jest na niebiesko przynajmniej. W sumie może być ciekawie. No i co? I dostałeś. Nie wiem, czy gościu udaje na razie? No nie no, on będzie dobry, bo już widzę, że się broni, kurwa. Nie wiem, czasami mam wrażenie, że w tej grze wystarczy się bronić tylko, nie? <laughs> Ty, no niby na niebiesko, ale ja nie czuję, żeby to było jakoś... Oj, nie denerwuj się, nie denerwuj się. No dzisiaj mam słabe nerwy, mogę dzisiaj rage'ować, <laughs> coś mi się wydaje. No bo kurwa, co to jest za zjeb? Po chuj ty grasz w tą grę, jak ty rzucasz tylko tymi kunajami? Człowieku. Ja jebie. No niepojęte to jest. Teraz się zgwałcę, chłopie. Nie wiem, co to jest za typ, kurwa, naprawdę. Jeszcze do tyłu dałem przez przypadek. W ogóle jakie lagi są dziwne, co to jest? Niby na niebiesko, a lagi są, no.
Aj. Niby fajnie gram sobie, ale no zero przyjemności z takiej gierki, z jakimś kurwa... Z jakimś typem osranym, no. No niech se to robi, niech se to robi. Jak mu fajnie się tak gra, no to niech se gra, no. Ja tylko mam nadzieję, że to wygram chociaż, nie? No i wiedziałem, że to zrobi, no. Ale on nie trafił pierwszym ciosem, bo wtedy było już za późno akurat. Aha. Nie no weźcie mi coś zróbcie, proszę was. No ja to jeszcze w pizdę dostanę. No i dobra, pałuj się chłopie, pałuj się. No i co? <laughs> Nie no, typ jest odklejony od rzeczywistości w ogóle, no. Co to ma być? Ja nie wiem, czy ja z nim nexta będę grał, nie? No kurwa, co to jest za gra, no? Przecież to się nawet nie ogląda dobrze pewnie. Co to jest? No i chłop se tak gra, nie? On sobie gra. Ja pierdolę. No i co? I co, patusie ty? No i co? I fajnie. <laughs> Chłopie, weź ty. Weź ty się kurwa obudź. Po co ty w to grasz? Choć i tak jesteś troszkę lepszy od tych spamerów osranych. No i co? Fajnie tak?
じわじわ効いてくるの。
Ja nie mam zamian, ale on się musi bronić. Tak masz farta, że mam Onohiego, chłopie.
No i dobra, zobaczmy shurikenami go też. No i jebany, no i jebany. Niech mi ktoś powie, z czego wynika taka gra w ogóle, bo ja nie mam pojęcia. <laughs> Chłop zamiast nauczyć się grać, bo to nie są rankedy przecież ani nic. To on będzie rzucał, nie? Tylko że kolego, to jest gra na czas, wiesz? A, no i wiedziałem, że to zrobisz, Łajzo. On umie tak o, on umie tylko shurikeny rzucać. Umie gardę trzymać, umie robić to, że R2 i kwadrat. O, to właśnie, nie wiem jak to się nazywa. A, i jeszcze jutsu umie robić. No. Nie no, naprawdę, zajebisty odcinek. No i dobra, jeszcze raz może użyć i go kończę, nie? No i teraz znowu może użyć, no. Co za łajza, ja jebie. To jest po prostu niepojęte dla mnie takie coś. Sorry, że tak wyzywam na typa, ale no chłop jest sierwem totalnym, no. Jest tak wkurwiający ten typ, że to jest niepojęte. No twoją bronią cię rozwalę.
Jak ja to kurwa jeszcze przegram, to nie nagrywam kolejnego. Nie no wow. No kurwa! <laughs> Nie no, chociaż tyle, nie?
ここでやめた のはせ めても の 情けじゃぜ。
Ale bym rage'a tutaj, nie wiem co bym zrobił. Jakbym przegrał to. No nie chce mi się grać coś takiego i na pewno wychodzę stąd. Co to jest za nagranie? Spierdalaj! Ja chcę zagrać normalną walkę chcę zagrać.
すべてカンパしてやる。
<laughs> Ja pierdolę, no on nie akceptuje, bo on gra rankeda.
あとは相 応の実力があるかどうかだな。
<laughs> On gra rankingową grę normalnie. On woli czekać kurwa 3 dni na chłopa, niż ze mną zagrać. No ja nie wiem o co tutaj chodzi, nie?
あとは
Nice, nice. W końcu, ale nie mów mi, że to jest... Dobra, nie mów mi, że to jest solo znowu. 3, 2, 1. No oczywiście, kurwa, o co chodzi z tym solo? O co chodzi z tym solo ludziom? Nagle wszyscy solo zaczęli grać. Ja jebie.
<laughs> No, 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 no.
O, <laughs> no, zajebiście, ale nie mam lagów, nie mam w ogóle lagów, mam wrażenie. No także muszę cię wykończyć, chłopie, muszę cię zniszczyć, bo muszę się na kimś wyżyć, no. Ja nagrywam, kurwa, 3 walki, czy 2? Już nawet nie wiem ile, bo nagrywam to 40 minut już. Z czego 5 minut walki jest. Z czego, kurwa, chłop się nie rusza w tym momencie. Nie wiadomo, o co mu chodzi. Ale za to cię na perfekta chyba zniszczę, no bo nie wiem. Aha, dobra. Dobra, żartuję, żartuję. No, nie spodziewałeś się tego. Minato versus Sakura. Ciekawa walka. No. Aha, no dobra, no to po chuja tam zamianę używałem w ogóle. W łeb go dawaj. No, no nie, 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 no bez jaj.
No dobra, ja mam to na jutsu, okej. Dobra, podejdź. Jak cię jebna, to ino roz. Dobra, nie, koniec zabawy, koniec zabawy. Ja go kończę jak najszybciej i kończę ten odcinek. Aha, ten w ogóle jakiś lata tu, tu i tam. Dobra. No zrobię go na tym życiu, jestem przekonany, nie? No kurwa. Dobra, wolę takiego ziomka niż tego poprzedniego, nie? Przynajmniej gra się w tą grę przynajmniej. Na niezbyt wysokim poziomie, ale się gra. O, Sakurka, dawaj tutaj, odpalamy się.
いける。
Tu. Okej. No i tyle, no i nareszcie. <laughs> Nie no, dzisiaj jakoś nie miałem chyba zapału do tego. W sensie miałem, jak wszedłem tutaj, ale po tej walce z tym typem to naprawdę od razu mi się odechciało, nie? Ale nieistotne, <laughs> przynajmniej dwie wygrane z drugiej strony. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka, elo!